Kiedy fryzjer i kosmetyczka będą mogli wrócić do świadczenia swoich usług? To pytanie od kilku tygodni spędza sen z powiek wielu osobom. Po decyzji rządu o zamknięciu lokali usługowych większość tego typu zakładów została zamknięta i nie było pewne, kiedy regulacje zostaną zmienione. W ostatnim czasie poinformowano o zamiarze stopniowego i sukcesywnego odmrażania gospodarki, a po pierwszych podjętych w tym kierunku krokach, wskazano wstępny termin otwarcia tych miejsc usługowych. Fryzjer i kosmetyczka niebawem znów będą mogli przyjmować klientów? W ostatnich tygodniach to pytanie pozostawało bez satysfakcjonującej dla Polaków odpowiedzi, jednak po ogłoszeniu decyzji o stopniowym otwieraniu wszystkich miejsc pracy, w opinii publicznej narodziła się nadzieja, że już wkrótce możliwy będzie powrót do normalności. Portal Poradnik Zdrowie przekazał wyliczenia wstępnego terminu otwarcia salonów fryzjerskich i kosmetycznych. Wiadomo, kiedy swoje zakłady będzie mógł otworzyć fryzjer oraz kosmetyczka. Warto wspomnieć, że pierwsze obostrzenia już zostały zniesione. Z dniem 20 kwietnia otwarte zostały lasy oraz parki, w marketach przebywać jednocześnie może większa liczba osób, a młodzież od 13 roku życia może samodzielnie przemieszczać się w przestrzeni publicznej. Otwarta została również większość urzędów, jednak zamknięte wciąż pozostają sklepy odzieżowe, lokale usługowe czy rekreacyjne, jak NP. Kina i baseny. Jeżeli w Polsce nie nasili się epidemia koronawirusa, zgodnie z planami rządu ogłoszonymi przez premiera Mateusza Morawieckiego, już 27 kwietnia do życia przywrócone zostaną takie miejsca jak hotele, noclegownie, biblioteki, muzea i galerie sztuki. Wciąż jednak obowiązywać będą ograniczenia. Kolejny etap odmrażania gospodarki to otwarcie lokali usługowych. Według planów 4 lub 11 maja ponownie swoje zakłady otworzą fryzjerzy, kosmetyczki, galerie handlowe i restauracje.
2. Jak informuje Poradnik Zdrowie, w drugim etapie znoszenia ograniczeń władze Polski uwzględniają również przywrócą również wydarzenia sportowe w otwartej przestrzeni z udziałem do 50 osób, możliwość zorganizowania opieki nad dziećmi w żłobkach, przedszkolach i w klasach szkolnych 1 do 3, na co również zostaną nałożone ograniczenia dotyczące ilości osób. Ostatni etap to otwarcie kin oraz teatrów. Źródło: Poradnik Zdrowie.